Cześć widzowie, witajcie na kanale Siku Fan Polska i dzisiaj wam pokażę, jak zbudować tego Ursusa dziewięćset dwa. Parę osób mi pisało, że wam się podoba. Także będę po prostu przebudowywał. Potrzebujemy klocka cztery na dwa płaskiego, potem dwa na jeden, podnośnik, podnośniki takie dwa, mogą być w jednym klocku, później dwa na jeden klocek, później taka oś z kołami, w ten sposób, dwa na dwa płaski, w ten sposób, tutaj dwa na jeden, tutaj dalej klocek, tutaj osiem na dwa jest, idzie z, tu jest dwa na dwa i tutaj taka jakby szyna, klocek dwa na jeden i tutaj taki jakby silnik, to jest dwa w górę, wysokość. Tutaj sześć na dwa, gruby klocek. Czekajcie. Nie, to źle. Chyba. O, teraz dobrze. dziesięć na dwa. To przymontowujemy do tego koła. Tutaj o. Tutaj siedzenie. Tu układamy przód. Potrzebujemy taki klocek. I tutaj z, z przodu bierzemy coś, taki klocek, lampy i dwa takie skośne. Później bierzemy dwa na cztery, kładziemy go tutaj, dwa na dwa, tutaj taki oklocek, tutaj go kładziemy, tak o. Tutaj są jeden na cztery, ale to może być dwa na cztery grube i na to jeden, dwa na dwa cienki, tak o. Coś mi się tutaj jest. Później trzy na dwa klocek. Już będzie kabina. Taki klocek sześć na jeden. Cienki. Takie pojedyncze klocki. Kierownica tutaj o, przed siedzenie.
takie dwa klocki i montujemy je obydwa w ten sposób. Jeden z tej strony, a drugi z tej. Potem bierzemy taki dwa na jeden gruby i montujemy go tak o. Z drugiej strony tak samo. Później bierzemy jeden na dwa i montujemy go tutaj. Później dwa na jeden, ale gruby. Już. Tutaj takie części potrzeba klocek dwa na jeden i trzy na jeden i tutaj cztery na jeden. I to montujemy w ten sposób. Tak o. Tutaj bierzemy sześć na jeden klocek. U mnie jest akurat wszystko w jednym kolorze, a wy jak chcecie, to róbcie. Jest zamontowane, podociskam wszędzie. I teraz kabina. Jedna taka szyba będzie z przodu. Druga taka szyba będzie z, z tyłu. O tak o. Tutaj dach. I najważniejsza rzecz, czyli opór tak zwany. To pa widzowie, widzimy się w następnym filmie.